Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj klasyki, które chcę przeczytać, czyli coś w rodzaju TBR-u, mojego TBR-u z książkami klasycznymi na 2020 rok. Nie chcę sobie dawać jakiegoś deadline'u bardzo bliskiego, bo boję się, że niektórych z tych książek nie przeczytam do końca tego roku. Natomiast to jest taka moja mała wytyczna, że po prostu w tym roku chciałabym skończyć te książki. Przygotowałam tutaj 12 tytułów i będę się starała Wam co nieco na temat tych książek powiedzieć, natomiast o niektórych książkach nie wiem za dużo i też za dużo nie chcę wiedzieć. Ale jednak postaram się, żebyście Wy też może znaleźli coś dla siebie w tych książkach. Więc dwie pierwsze z góry książki, które mam, to Dzieci z Bullerbyn. Książka, którą ja czytałam jako lekturę chyba w trzeciej klasie podstawówki, w trzeciej, czwartej, coś takiego. I powiem Wam szczerze, że jedyne co z niej pamiętam, to to, że myliłam imię głównego bohatera i chyba mówiłam Boss. Wydaje mi się, że tu Bosse mamy. Nie jestem dalej pewna, jak to się wymawia, będę musiała sobie to sprawdzić. Natomiast pamiętam, że ja mówiłam cały czas Boss i wszyscy mnie poprawiali. Jedyne, co jeszcze przychodzi mi na myśl, to to, że to były przygody dzieci, które mieszkały <laughs> bardzo blisko siebie. Więc chciałabym sobie po prostu tę książkę przypomnieć i zobaczyć, jak po latach będę ją odbierała. Kolejna książka to Błękitny Zamek od Lucy Maud Montgomery. To jest książka, którą moja mama mi pożyczyła, mówiąc, że to jest coś, co może mnie wesprzeć w trudnych chwilach. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, o czym jest. Wiem, że to jest biały kruk, że ciężko jest w ogóle zdobyć tę książkę, ale może żeby nie było, że nic tutaj nie wiem, to przeczytam Wam opis z tyłu. Bohaterka powieści Lucy Maud Montgomery, autorki Ani Zielonego Wzgórza, to dziewczynka z tak zwanej dobrej rodziny. Brzydka, niewydarzona stara panna, pełna kompleksów i, jak sądzi cały klan rodziny Stirlingów, trochę nierozgarnięta. I oto pewnego dnia Joanna dowiaduje się, że jest ciężko chora na serce i ma przed sobą zaledwie rok życia. Postanawia przeżyć go zupełnie inaczej niż wszystkie dotychczasowe lata, odrzucając wszelkie konwenanse ku oburzeniu całej rodziny, zrywa ze swoim środowiskiem i podejmuje pracę służącej. Nareszcie czuje się wolna i szczęśliwa. A jakby już w 100% wiem, że to jest coś dla mnie, że to jest coś, co prawdopodobnie bardzo mi się spodoba i coś, co chyba w ogóle wezmę, jak skończę czytać książkę, którą obecnie czytam, czyli Lokatorkę Wildfell Hall. Powiem Wam szczerze, że jak słyszałam o tej książce, to tylko w superlatywach, więc bardzo się cieszę na tę lekturę i mam nadzieję, że mi się również spodoba. Kolejna książka to Frankenstein, ponieważ niedawno skończyłam czytać Drakulę i tak pomyślałam, że w sumie nie chcę robić dużej przerwy między tymi dwoma książkami, bo na obie bardzo się cieszę i na obie bardzo czekałam. Co więcej, Sylwia z My Books My Life niedawno przeczytała tę książkę i powiedziała, że w sumie to jest coś dla mnie, bo mamy tutaj Wiktora, który jest zakochany w nauce, w ludzkim ciele, w medycynie itp. itd. Generalnie w takich bardzo rzeczach związanych z moją profesją.
Jakby bardzo nadużywam tego słowa, <laughs> natomiast wiecie, o co mi chodzi. Także Frankensteina mam w bardzo bliskich planach. Ja czytałam retelling Frankensteina, więc mniej więcej wiem, o co w nim chodzi, mniej więcej wiem, co się dzieje. Co więcej, widziałam też Frankenweenie, który też jest postacią retellingu Frankensteina. I powiem Wam szczerze, że cieszę się na tę lekturę, ale trochę się boję, bo ja generalnie mnie jest bardzo łatwo wystraszyć. Także Frankenstein to jest książka, za którą mam nadzieję, że wezmę się jeszcze w tym miesiącu, a jeśli nie, to w następnym. Kolejna książka to będzie reread dla mnie, czyli rok 1984. Ja tę książkę już miałam u siebie kiedyś w wydaniu kieszonkowym i tak jak mówię, ja historię znam. Wiem, jak się kończy, wiem, o co w niej chodzi, rozumiem ją w pełni, bo mieliśmy ją omawianą w liceum. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi w tej książce, to mamy tutaj antyutopię, w której występują bardzo restrykcyjne zasady, w których mamy wielkiego brata patrzącego na nas, mamy mnóstwo kamer w swoich domach, w swoich miejscach pracy i tak naprawdę żyjemy, będąc cały czas oglądanymi. Nie możemy niczego złego zrobić, bo od razu to będzie zauważone. To jest książka, która porusza kwestię wolności i sprawiedliwości i to prawdopodobnie będzie bardzo ciężka lektura, ale tak jak mówię, jestem ciekawa, jak ją odbiorę po latach. Kolejna książka to coś, co większość z Was prawdopodobnie czytała w liceum. Ja niestety nie czytałam, co więcej nie omawiałam, nic nie wiem, czyli Mistrz i Małgorzata. Ja miałam trochę inne wydanie Mistrza i Małgorzaty z wydawnictwa Bellona, z tego co pamiętam. Natomiast nie odpowiada mi tam tłumaczenie. Miałam problem, żeby się wgryźć w historię, bo przeczytałam bodajże 70 stron. I no niestety to nie było moje, więc pomyślałam, że kupię w tym wydaniu, które podobno jest bardzo dobrze przetłumaczone. Co więcej, ta książka ma zaznaczoną ingerencję sowieckiej cenzury. To są fragmenty zaznaczone na czerwono. Nie jestem pewna, czy to będzie widać na kamerze. Natomiast jestem bardzo ciekawa tej książki, bo wiem, że mnóstwo osób ją poleca, mnóstwo osób mówi, że to jest ich ulubiona książka. Kolejna książka to powieść Charlesa Dickensa, którą już mam kilka miesięcy na mojej półce, czyli opowieść o dwóch miastach. To jest historia napisana bodajże z trzech perspektyw. Z perspektywy francuskiego arystokraty, niesprawiedliwie uwięzionego lekarza, jego córki i angielskiego prawnika, czyli w sumie cztery osoby mamy, ale wydaje mi się, że tutaj są trzy linie czasowe, jeżeli nie, to przepraszam. To jest książka, którą ja jestem od lat zainteresowana. Ona bardzo często przewija się w innych dziełach, które ja czytam. Ta książka dzieje się w czasach Wielkiej Rewolucji Francuskiej w Paryżu i w Londynie. Wiem, że tutaj mamy poruszoną kwestię niesprawiedliwości. Nie wiem, dlaczego cały czas patrzę na tył, skoro z niego nie czytam. <laughs> Wiem, że to nie jest książka, którą wszyscy polecają. Spotkałam się z opiniami, że to jest jedna z najgorszych książek Dickensa. Natomiast jestem bardzo ciekawa, jakie będzie moje zdanie. Kolejna książka również Dickensa, czyli David Copperfield. I prawdopodobnie za tę książkę nie zabrałabym się, gdyby nie fakt, że znalazłam drugi tom, to jest wydanie w ogóle dwutomowe, żebyście sobie nie pomyśleli. Znalazłam drugi tom w outlecie Świata Książki jakiś czas temu za chyba 14 albo 16 zł, za jakąś taką naprawdę niską cenę.
I dopiero potem zrozumiałam, że to jest drugi tom, więc jak już miałam ten drugi tom, to pomyślałam, że dokupię ten pierwszy i zobaczę, co to jest. Znawcy Charlesa Dickensa, ludzie, którzy zajmują się jego życiem i piszą na jego temat pracę, mówią, że David Copperfield ma bardzo dużo wspólnego z faktycznym życiem autora, więc tym bardziej jestem tego ciekawa. Ja o życiu Charlesa Dickensa nie wiem nic, ale jestem bardzo otwarta na poznawanie jego historii. Co więcej, wiem, że David Copperfield to historia Davida Copperfielda, która jest opowiadana od początku jego życia do końca. David urodził się jako półsierota i od najmłodszych lat miał problemy z takim ciepłem rodzinnym. Kolejna książka to coś, czego się prawdopodobnie spodziewacie, czyli Władca Pierścieni, Drużyna Pierścienia, tudzież Bractwo Pierścienia, tak jak mamy w tym wydaniu. To jest książka, którą postawiłam sobie deadline, że w tym miesiącu przeczytam Władcę Pierścieni, więc mam nadzieję, że jeszcze we wrap-upie z maja będziecie mogli poznać moją opinię. Jeżeli nie wiecie, jesteście tutaj krócej, to ja już zaczynałam czytać tę książkę, zaczęłam ją czytać chyba 3 lata temu. Z tego co pamiętam, dotarłam do stron 140 bodajże. Tak, <laughs> do równej strony 140. I niestety nie byłam w stanie jakoś dalej przez to przejść. Rozmawiałam z wieloma osobami, które już lekturę Władcy Pierścieni mają za sobą i one mnie przestrzegały, że ta książka faktycznie ma bardzo wolny wstęp, bardzo dużo opisów i generalnie jest zatrzymana w takim wolnym tempie. Ja myślałam, że już Hobbit jest w wolnym tempie, mimo że tam naprawdę dużo się dzieje, ale dowiedziałam się, że to nie, że tych książek jakby nie za bardzo mogę je porównywać. Natomiast w Hobbicie bardzo podobał mi się styl Tolkiena i mam nadzieję, że po tych 3 latach, kiedy zrobiłam sobie przerwę, zobaczę to piękno w Tolkienie, które widzi większość osób. I od razu mówię, że ja mam dwa wydania, bo wiem, że dużo osób zwraca uwagę na tłumaczenie. Mam tutaj tłumaczenie Jerzego Łozińskiego, ale w domu mam również wydanie, tam z tyłu wy go chyba nie widzicie, przetłumaczone przez Marię i teraz prawdopodobnie pomylę nazwisko, Skibińską. Jeżeli mylę, to oczywiście tutaj będziecie mieli napis, jakie jest poprawne nazwisko. Jeżeli będę miała problem z tym tłumaczeniem, to po prostu przerzucę się na tamto. I już ostatnie 3 książki. Pierwsza z nich to Anna Karenina, czyli książka, o której o historia właściwie, o której ja wiem, ponieważ moja mama bardzo lubi film. Co więcej, mogę Wam polecić soundtrack z Anny Kareniny, ponieważ jechałam niedawno samochodem i akurat włączyłam jakieś klasyczne radio i leciał soundtrack do Anny Kareniny i bardzo mi się spodobał, bardzo Wam go polecam, jeżeli lubicie słuchać muzyki do czytania. Jeżeli chodzi o Annę Kareninę, to wiem, że to jest historia kobiety, która jest znudzona swoim małżeństwem i poznaje Aleksa Wrońskiego i między nimi zawiązuje się romans. Pewnie będzie tam bardzo dużo intryg i nieporozumień, <laughs> ale Bardzo jestem ciekawa, powiem Wam szczerze, że to jest jeden z takich klasyków, o których ja dużo słyszałam, <laughs> ale mimo wszystko mało wiem. Zdaję sobie sprawę, że jest dużo osób, które nie przebrnęło przez tę książkę. Anna również zwróciła mi uwagę, że jest tutaj mnóstwo podobnych imion, więc boję się troszeczkę tego, bo ja mam z tym problem. I jak już jesteśmy przy Tołstoju, no to oczywiście nie mogło zabraknąć Wojny i Pokoju. Tu mam tom pierwszy i drugi, mam jeszcze tom trzeci i czwarty, to jest to białe wydanie. I powiem Wam szczerze, że boję się bardzo tej lektury, bo co oglądam jakiś kanał osoby, która czyta książki klasyczne, to wszyscy zawsze jakoś tak przechodzą bokiem obok tej książki i trochę wymigują się od jej czytania, więc po prostu boję się, że ja również będę taką osobą. Wojna i pokój w tej całości, w tych wszystkich tomach, to jest historia wojny i pokoju. Pierwsze dwa tomy to tomy, które opowiadają nam o pokoju, o zwykłym życiu w Cesarstwie Rosyjskim, a tom trzeci i czwarty to jest już historia wojny. Bardzo się boję tej lektury, więc jeżeli ktoś z Was już przeczytał, to możecie mi dać znać w komentarzu, co sądzicie o tej książce. I już ostatnia książka, czyli coś, co też jestem pewna, że wszyscy znają, wszyscy czytali, czyli Zbrodnia i kara. Ja czytałam fragmenty Zbrodni i kary, co więcej kiedyś ją zaczęłam, ale nigdy jej nie skończyłam, więc pomyślałam, że w sumie przydałoby się ją wreszcie skończyć. Oczywiście mamy tutaj historię młodego chłopaka, który zabija lichwiarkę, potem ten jego los płata mu figle. W takim wielkim skrócie, o czym jest Zbrodnia i kara. Powiem Wam szczerze, za pierwszym razem, kiedy zabierałam się do czytania, to odstraszył mnie język. Ale mam nadzieję, że jak już troszeczkę tych klasyków mam ze sobą, to teraz będzie mi o wiele, o wiele łatwiej. I myślę, że tutaj więcej o tej książce mówić nie muszę, bo naprawdę mam wrażenie, że wszyscy tę książkę czytali. Jestem ostatnia na kuli ziemskiej, która jeszcze Zbrodni i kary nie przeczytała. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W komentarzu na dole możecie mi dać znać, jakie klasyki Wy chcecie przeczytać. Może akurat znajdę coś tam dla siebie. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!